Sia, jestem Aka, witam was w drugim odcinku z serwerowych wieści vertez kropka p l. Dzisiaj zaczniemy sobie od takiego mniejszego newsa, już on już jest od kilku dni na serwerze, ale yy, do dzisiaj, czyli trzydziestego pierwszego grudnia, yy, jest plus trzydzieści procent do doładowania gemów na serwerze, więc jeżeli chcecie sobie kupić jakąś rangę, no to jest idealna okazja, więcej gemów w sklepie. Chociaż zalecam sobie kupienie gemów, poczekanie jakiegoś tygodnia, aż Mateusz zrobi minus dwadzieścia, minus trzydzieści na rangi i wtedy kupić rangę. Ale to... Jak coś ja wam tego nie mówiłem. Także został zapowiedziany nowy update na serwerze. Większość rzeczy od Gostero zlikował na Discordzie, na Discordzie G slash vertezhub, ale nie będę zdradzać się, bo jeżeli ktoś na przykład nie chce wiedzieć, co będzie na update'cie, no to nie mówię. Jeżeli chcecie, wystarczy wejść na Discorda i poszukać wiadomości od Gostera. Jak widzicie film idealnie, kiedy wrzuciłem go, no to teraz trwa dwa x X P na Annihilation. Jako iż Mateusz stworzył Sylwester z V H, tutaj macie całą rozpiskę, co dzisiaj jest za dwa x X P, o jakich godzinach, czyli od czternastej do osiemnastej jest dwa x X P na Annihilation, od osiemnastej do dwudziestej drugiej dwa x X P na Bedwars oraz od dwudziestej drugiej do godziny drugiej w nocy jest dwa x X P na Bob Wars. Jeżeli ktoś chce sobie przyekspić troszeczkę, no to polecam grać w tym oto momencie. Także, jeżeli jeszcze nie wzięliście udziału w TikTokowym konkursie na pięć razy sto gemów, no to link macie w opisie do TikToka, w którym musi-, macie napisane, co możecie, co musicie zrobić, by je wygrać. Jak dobrze wiemy, jeszcze nie został rozstrzygnięty, więc jeszcze musicie się śpieszyć, bo już niedługo ten konkurs będzie zakończony, więc śpieszcie się. Także przed ekranem wyświetla wam się top pięćdziesiąt ostatniego turnieju U H C, więc jeżeli na przykład nie wiedzieliście, że wygraliście, no to tutaj wam leci lista. No i gratuluję tym, którzy wygrali. Tam nie wiem, czy mogę to powiedzieć, ale pewna osoba prawie by wygrała, jednakże dostała reset i nick zaczyna się na M, nie będę mówić dalej, ale tak w idealnie ostatnim, w ostatnim momencie dostał reset, więc no unlucky się mówi, no. No trzeba było nie uszczukiwać na turnieju, no po co, po co, po co, po co? Także przez spore zainteresowanie... Okej. Także przez duże zainteresowanie rangą TikToker oraz streamer zostały już jakby nadane progi, jakie musicie spełnić, by mieć tą rangę. Tutaj się wam one wyświetlają na ekranie, więc jeżeli macie, znaczy jeżeli spełniacie te wymogi, możecie sobie iść na rangę TikToker bądź streamer. Na youtubera dalej nie ma jakby takich szczególnych wymagań, chociaż oficjalnie jest to pięć ka subów, ale no. <laughs> I no co jest z moim internetem? Czy to V H tak wywala? Te huby się palą, czy co?